Piotr Paniszewski dla M M A Rocks razem z Romanem Szymańskim, który e, na gali Times of Masters poddał w trzeciej rundzie Jacka Krefta. E, Witam Ciebie, Roman.
Witam wszystkich, witam.
No powiedz, walka y, dosyć wymagająca, tak z, z mojej perspektywy, dużo takiego wymęczającego klinczu. Taki był właśnie plan na Jacka?
Yy, to znaczy plan został wykonany, bo wygrałem, jaki by to nie był, ale założenia były po części takie, po części inne. Po prostu mocno klinczował, nie dał się tak rozwinąć, jakbym chciał, ale koniec końców i tak poddałem.
Mm. Tak, y, przed walką, jak rozmawiałem z paroma osobami, to e, między innymi z Aleksem Gorgasem, to on doradza na przykład, y, żeby unikać przed tobą w ogóle parteru i, u, że, i ostrzegał, że bardzo bijesz, bardzo bijesz mocno właśnie w stójce. E, coś cię zaskoczyło ze strony Jacka, jego gameplan na ciebie, bo, bo tak ciężko było wyczuć. W sumie mi się wydawało, że Jacek bardziej by wolał z tobą się pobić w stójce.
To znaczy, mm, z jednej strony ja też bym wolał się pobić z nim w stójce. E, druga sprawa, nie, nie zaskoczyło mnie nic, bo to, to co, co kopał, co, co uderzał, to co robił, em, to, to wszystko robił w poprzednich walkach, to wiedzieliśmy, mieliśmy to przeszkolone i, i kopał te fronty, kopał mm, e, te high kicki jakieś tam, no to, to wszystko by było, jakby byliśmy na to gotowi. Także tym mnie zaskoczył, a nie pokazał też jakby, myślałem, że, że judocko bardziej będzie lepiej, będzie jakoś mocniejsza presja na to, żeby mnie rzucać, ale on typowo chciał być w stójce. Mm, no to, to z kolei ja zmieniłem plan, że, że ja, ja powiedziałem, że i pójdę za każdym razem po dół, że, żeby mu popsuć te szyki, no bo jakby jakiś tam plan przeciwnik ma na tą walkę, jeżeli on sobie tak założył, że będzie stójka, ja też na początku myślałem, że będzie stójka, ale te kopnięcia były na tyle niewygodne, że, że stwierdziłem, że lepiej bezpiecznie będzie to sprowadzać.
Mm. Powiedz, y, pojawiło się tutaj odjęcie punktu y, dla, dla ciebie. E, powiedz, jak to z twojej perspektywy wyglądały te, e, te faule, tak? Bo tutaj parę osób mówi, że e, tak słyszałem, że to jednak było to, że nie było tego faulu, tak? E, jak ty to czułeś, e, no jakbyś mógł się odnieść właśnie?
Powiem tak, teraz pierwsza kwestia, czy był faul, czy nie było faulu. Na pewno jakieś tam kopnięcie w pierwszej rundzie bodajże albo w drugiej weszło na tą głowę, w sensie kolano, weszło na tą głowę. Później jak sędzia dał mi ostrzeżenie ustne, to był już na to wyczulony. Jakby kolejna każda moja reakcja, praca kolanem była, był na nią wyczulony, no i odjął mi ten punkt. W momencie jak mi odjął ten punkt, mi się wydaje, że tego kopnięcia nie było, ale nie mam pretensji do sędziego, bo, bo była, była próba kopnięcia w tą głowę kolanem, ale jakby to był mój błąd na takiej zasadzie, że wbiłem sobie do głowy po prostu, że kolana i łokcie są dozwolone i wbiłem sobie do głowy, że mm, po prostu nie mam bić w tył głowy. I jakby zapomniałem o tym zupełnie, że, że w parterze te kolana nie są dozwolone. Za każdym razem jak sędzia mi zwracał uwagę ustną, że mam nie kopać Kolanem w głowę nie uderzać, to mm, ja mówiłem okej, okej, a tak naprawdę byłem święcie przekonany, że on mi mówi, że mam nie kopać w tył głowy. Po prostu to była taka... On mi cały czas coś mówił, a ja cały czas myślałem swoje, że, że jakby on mi mówi, że mam nie kopać w tył głowy, a on mówił, że ogólnie mam nie kopać w głowę. Także to była po prostu jakaś no, pomyłka.
Mhm. E, można cię uznać za takiego trójmiejskiego tutaj p- m, pogramiacza, bo najpierw Alex Gorgas, teraz Jacek Kreft. Czy masz jakąś satysfakcję z tego, że tutaj jakby eliminujesz chłopaków z Trójmiasta? Czy masz to dla ciebie jakieś znaczenie? E, czy po prostu to kolejna walka z zawodnikiem?
Nie no, powiem szczerze, że to jest kolejna walka, czy tutaj z chłopakiem z Trójmiasta, czy skądś indziej, z, z innego miasta. Yy, każdego tak samo szanuję, jakby każdy jest takim samym przeciwnikiem, nie patrzę na to, czy on jest z Trójmiasta, czy, czy skądś, czy z tego samego klubu, co poprzedni przeciwnik. Do każdego przygotowuję się jak najlepiej potrafię. I, i także to, to nie jest to, że, że się jakoś tam czuję, bo, bo kolejny z tego samego miasta, czy z tego samego klubu. Yy, yy, nie ma to znaczenia.
Nie ma to znaczenia po prostu, tak? Mhm. Okej, no to powiedz, wartościowa, wartościowa wygrana. E, jaki plan na ten rok, powiedz? Czy, czy celujesz w jakieś większe polskie gale, czy na razie chcesz, chcesz się jeszcze obić i na rekord zbudować?
To znaczy każda, każda walka jest wartościowa. Czy, czy jest przegrana, czy jest wygrana, czy tym bardziej taka ciężka, gdzie jest wygrana w trzeciej rundzie, czy wygrana na punkty. Mm, każda taka walka jest doceniana. I jaki plan? No, powiem szczerze, że nie mam na ten rok jeszcze żadnej walki dalej zaplanowanej. Będziemy patrzeć, jakie będą, jakie będą okazje, co, co będzie zaproponowane, co będzie można wziąć. No, chciałbym startować na galach coraz lepszych, ale nie, nie, nie porywać się z motyką na księżyc. Wiadomo, że to, co tutaj dzisiaj było, to jest, czy bym to przegrał, czy to wygrał, akurat wygrałem, to, to jest jakiś krok kolejny do tego, co bym chciał osiągnąć. To, to, to nie jest szczyt. Chcę iść dużo dalej, ale, ale spokojnie. Nie jest to jakieś tam, że wygrałem i wow, podpalenie, że idziemy zaraz gdzieś.
Okej, no to Romek, gratuluję tobie wygranej, dziękuję za czas, no i życzę powodzenia w kolejnych walkach.
Dziękuję wszystkim sponsorom też, wszystkim Extreme Hobby, wszystkim moim współpracownikom.
<laughs> Dzięki serdecznie.
Dzięki.
Super.